Największą zaletą wentylacji mechanicznej jest jej niezależność w stosunku do warunków atmosferycznych. Daje ona również możliwość kontroli ilości powietrza, która przepływa przez system, co przekłada się w dużej mierze na oszczędności. Zaletą rekuperacji jest również filtrowanie powietrza z różnego rodzaju szkodliwych substancji, takich jak cząsteczki smogu czy alergeny. Jest też najbardziej energooszczędnym rozwiązaniem wentylacyjnym, bo zapewnia ona wymianę powietrza, a tym samym część tego powietrza, które wyrzucane jest na zewnątrz, ona odzyskuje i wprowadza z powrotem do domu. Jej najważniejszy element to centrala wentylacyjna zwana rekuperatorem. Dzięki zastosowaniu wymiennika ciepła w rekuperatorze możemy kontrolować proces wymiany powietrza oraz ograniczyć jego utratę, bo rekuperator odzyskuje średnio nawet 80% ciepła, które w innym wypadku uciekłoby z domu przez otwarte okna, kominki wentylacyjne czy samą wentylację grawitacyjną.